Odnośnie samego asortymentu, oprócz pięknych książek, opraw, jakie oprawy mogą nadawać się również do innych celów? Macie Państwo tutaj przykłady marketingu bezpośredniego firm. Rozumiem, że to również może mieć zastosowanie do różnego rodzaju pamiętników czy uwiecznienia jakiejś rocznicy firmy, tak?
Okoliczności. Tak.
Państwo również prowadzicie jakieś doradztwo odnośnie samego projektu i wizji, jak to ma wyglądać. Folder.
Tak, robiliśmy jak Hong Kong Shanghai Bank Corporation wchodził do Polski, to zwrócili się do nas, abyśmy wydali, żeby oni mogli dla przyszłych potencjalnych klientów podarować jako taki upominek, taki zaczynający współpracę. I wtedy wydaliśmy ponad 500 egzemplarzy książek o ich historii, o historii tego banku. To jest największa instytucja finansowa świata, liczy ponad 160 lat, teraz już więcej. I skórę oprawiliśmy, ale bardzo często banki do nas się zwracają, żebyśmy coś na prezenty dla ich kontrahentów ważniejszych przygotowali i my robimy takie serie kilkudziesięciu, kilkuset egzemplarzy książek właśnie w tym celu.